Z tego co rozumiem, to po polsku to się nazywa router. I wiem, że ten filmik się nazywa, że źle wymawiasz słowo router, ale właściwie to zależy, czy jesteś ze Stanów, czy z Ameryki. I w dzisiejszym odcinku nie tylko się nauczysz, jak wymawiać to słowo po brytyjsku i po amerykańsku, ale też mam całą listę słów, które może źle wymawiasz, albo po prostu nie wiesz, jaki jest polski odpowiednik tego słowa. To zapraszam. I przez to, że dzisiejszy filmik jest o słowach, które są związane z internetem, to dzisiejszy sponsor to jest Surfshark VPN. Ale opowiem Ci więcej o Surfshark trochę później. To zaczniemy od tego, że w Stanach słowo router się wymawia router. Jakby ktoś to słowo bardzo poprawnie wymówił, to by brzmiało jak router. Ale to nie jest naturalne i przeważnie, jak jest T po środku w jakimś słowie, to my zmiększamy to T i to brzmi trochę jak D. To zamiast mówić router, mówimy router. Router. To ktoś by mógł powiedzieć, Hey, where's your router? I szczerze mówiąc, ja nie wiedziałem, że w Anglii oni to inaczej wymawiają, ale sprawdziłem w necie i się okazuje, że oni wymawiają to słowo tak Podobnie do tego, jak się wymawia po polsku. To zamiast mówić router, oni by powiedzieli coś takiego jak router. Przez to, że oni za bardzo nie wymawiają te ry na końcu. Znaczy, może się mylę, a ja nie jestem Anglikiem, ale oni by powiedzieli router. To nie router, ale router. To może powiedzieć albo router, albo router. Ale myślę, że prawdopodobnie, jakbyś powiedział router. Tak, po polsku, to chyba ludzie będą wiedzieć, o czym to mówisz. I jak mówimy o routers, to też musimy porozmawiać o modems. Modem. Nie mam pojęcia, jak się mówi modem po polsku. Może, może tak samo. Modem, albo coś takiego? Tutaj jest modem. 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 I chcę, żebyś zauważył, że po angielsku, po amerykańsku i po brytyjsku litera O. Nie jest o, jest o. I widzisz, że różnica jest taka, że jak mówię o, to mam taką małą buzię, małe usta, o. A po angielsku jest o. Modem. Może już wiesz, że sieć to jest network. Network. I też jest takie słowo jak data. Data. I data, e, może wymówić to słowo albo data, albo data. Niektórzy ludzie w Stanach mówią data. Niektórzy mówią data. I jeszcze raz, tutaj słyszę, że jak mamy to T, przez to, że to T jest po środku, to zmiększamy to T i to brzmi trochę jak D. To jest data, data, albo data. Pewnie Anglicy by powiedzieli uh, data, albo data. Nie jestem pewny, czy oni mówią data czy data. Nie jestem pewny, ale w Stanach się mówi tak albo tak. Data albo data. I jak masz internet w telefonie, to albo używasz Wi-Fi, to znaczy, że twój telefon jest podłączony do jakiegoś router i wtedy używasz Wi-Fi. I pewnie wiesz, że to nie jest Wi-Fi, to jest Wi-Fi, Wi-Fi. Jak Twój telefon jest podłączony do jakiegoś internetu, powiedzmy z domu, to wtedy używasz Wi-Fi. Ale jak nie masz internetu i używasz internet um, powiedzmy Twojej sieci, to wtedy używasz swój data albo używasz swój data. To możesz powiedzieć, hey, can I use your internet? Albo can I use your Wi-Fi? Because I don't have any more data. I jak już mówimy o internet, to może uh, powiem jak to wymawiać, bo to nie jest internet um, to jest internet, albo internet. Czasami całkowicie wyrzucamy to te, zamiast mówić internet. Oczywiście też dużo ludzi mówią internet, ale mogą powiedzieć internet. Internet. What's the password for your internet? Albo what's the password for your Wi-Fi? To jak inaczej można powiedzieć internet? Można powiedzieć. The World Wide Web. I dlatego jest www. Coś tam. Jako przykład możemy używać stronę www.surfshark.com. Czemu nie? To jest dobry przykład, bo to jest mój sponsor dzisiaj. Ale tak, www. Wiem, że po polsku jest www. I macie szczęście, bo www jest dużo szybsze niż www. ale większość czasu nikt nie mówi www.surfshark.com. Po prostu się mówi surfshark.com. I wiem, że czasami po polsku nie mówicie ten, ten, ta kropka, że mówicie tak surfshark.com, tak słyszałem. A po angielsku zawsze się mówi surfshark.com. I zawsze jak mamy coś związane z internetem, że może to jest strona internetowa, albo Uh, może adres mailowy, i jak mamy kropkę, to wtedy ta kropka się nazywa Dot. Ale oczywiście rzadko ludzie mówią The World Wide Web, po prostu mówią albo the internet, albo the web. A, i też chcę, żebyś zauważył, jak mówimy COM, że to nie jest COM, to jest com, dot COM. I może już wiesz, że można powiedzieć to surf the web, albo surfing the web. I to znaczy, żeby tak surfować. W sieci. Nie jestem pewny, czy po polsku też się mówi słowo, żeby surfować w internecie. A tak się mówi, czy surf the web. I jak oglądasz ten filmik, to na pewno ty też surf the web, bo inaczej jakbyś znalazł ten filmik, to myślę, że to jest dobry moment na dzisiejszego sponsora Surfshark VPN. Bo jak robisz surfing the web, to może VPN by ci się przydał. To co to jest VPN? VPN jest skrót od virtual private network i to jest związane z IP addresses. Nie mam pojęcia jak się mówi IP Address po polsku. Może adres IP albo adres IP to jest IP Address. Jakbyś nie wiedział IP jest skrót od Internet Protocol. To każdy używa taki IP Address każdym razem jak używa Internet. Ale jak masz VPN taki Virtual Private Network tak jak Surfshark to Ty masz możliwość, żeby zmienić swój IP adres. I to po prostu znaczy, że Twoja tożsamość jest bardziej prywatna i ludzie w necie nie mogą widzieć, co ty robisz. Dodatkowo, Jakbyś chciał przeczytać albo obejrzeć coś, czego nie możesz przeczytać albo obejrzeć w swoim kraju, to możesz używać ten VPN, żeby tak niby być w innym kraju i wtedy możesz to oglądać albo czytać. I przez to, że teraz jest listopad i Black Friday jest w listopadzie, to przez ten cały miesiąc są naprawdę dobre zniżki. To jak już myślałeś o VPN to link jest na dole w opisie. Tam zobaczysz różne zniżki i możesz nawet dostać między 4 i 6 miesięcy za darmo. I następne słowo na mojej liście. I nie jestem pewna jaka jest różnica między browser i search engine. Wcześniej myślałem, że obydwa są przeglądarki, przeglądarkami. To nie jestem pewna jaka jest różnica. Można pisać w komentarzach, ale to słowo się wymawia browser. I search engine. I chyba nie muszę wytłumaczyć, jak się mówi Google. Uh, wiem, że niektórzy ludzie, chyba niektórzy ludzie mówią Google albo coś, ale chyba tak żartuję sobie. To, to się wymawia Google. I tak samo ze słowem YouTube. Uh, YouTube się kończy na B. YouTube. Wiem, że często Polacy mówią YouTube. Że to jest tak jak P, YouTube. Ale to, to nie, tam nie ma P, to jest YouTube. Ale nie chcę, żebyś myślał, że nie możesz mówić YouTube jak mówisz po polsku. Bo wtedy to jest polskie słowo, ale jak mówisz po angielsku, to by było dobrze, żebyś powiedział YouTube. Tak samo z Google. Jak mówisz po polsku, to możesz powiedzieć Google albo coś, ale po angielsku jest Google. I jest podobna sytuacja ze słowem online. Wiem, że po polsku się mówi online albo coś takiego. I jak mówisz po polsku, możesz mówić online, ale po angielsku tak nie. To by dziwnie brzmiało. To nie jest online, to jest online. I mimo to, że to jest jedno słowo, chcę, żebyś sobie wyobraził, że to są dwa słowa. Online. He's online. I nie online. I tutaj akurat to o w online się nie wymawia jako o, się wymawia jako o. Online. Też zauważyłam, że niektórzy ludzie. I w jakiś nie wiem jak to wytłumaczyć, a w jakiś sposób źle wymawiałem słowo computer. Chyba mówią coś takiego jak Computer, albo coś takiego jak Computer. To nie jest com, to jest Computer. Computer. I jeszcze raz tutaj słyszę, że T na końcu, bo nadal to T jest w środku, mimo to, że jest na końcu, to nie wymawiamy to T jako T, wymawiamy to T jako trochę jak D. Computer. Komputer, Na pewno jakiś Brytyjczyk by powiedział computer. Albo coś takiego. Ale mimo wszystko akcent jest podobny. To nie jest computer, to jest computer albo computer. I wiem, że to się wydaje taka mała różnica, ale musisz mi ufać tutaj, że jak mówisz computer, to to jest, to jest bardzo dziwne. Że ludzie ludzie będą to słyszeć i to będzie brzmiało bardzo dziwnie. To a, będą wiedzieć o czym mówisz i to jest najważniejsze. Ale jak chcesz to mówić poprawnie, to jest computer albo computer. To myślę, że często ludzie popełniają takie proste błędy przez to, że te słowa są takie same po polsku i po angielsku, tylko że te wymowy są trochę inne. I czasami nawet definicja tych słów jest inna. Na przykład e-mail i mail. Wiem, że o tym mówiłem wiele razy, ale to powtórzę, że e-mail to jest mail, ale mail. To jest poczta. Powtórzę to, bo może to dziwnie brzmi, że po angielsku słowo e-mail, angielskie słowo e-mail znaczy polskie słowo mail. Ale po angielsku słowo mail znaczy poczta. I właśnie dlatego e-mail się nazywa e-mail, bo to jest electronic mail. To wyobraź sobie, jakby e-mail był wymyślony w Polsce, to by się nazywał e-poczta to wtedy byś musiał powiedzieć, hej, ja ci to wysłałem e-pocztą. Bo jakbyś nie powiedział to e i byś powiedział, ja ci to wysłałem pocztą, to ludzie by myśleli, że ty im wysłałeś to pocztą, bo ty tak powiedziałeś. I tak samo jest z e-mail i e mail. I musisz wiedzieć, że słowo mail jest amerykańskie słowo. W Anglii oni by powiedzieli post. I dlatego wiesz, kto wymyślił e-mail, Amerykanie, bo się nazywa e-mail, i nie e-Post. Też mamy słowo Amazon. Amazon, ta strona Amazon.com Pewnie w post by było Amazon.pl Czy ja się mylę, czy w Polsce byście powiedzieli, tak wy to mówicie? Amazon? Amazon? Nie, jak to tak mówicie? Amazon. Nie, nie wiem. byście powiedzieli Amazon.pl Czy mówicie .pl czy mówicie tak i tak? Nie wiem, daj znać. To po angielsku byś powiedział Amazon. Amazon.com albo Amazon.pl. A nie wiem czemu, ale mi się wydaje, że ludzie w Polsce mówią tak, Amazon albo coś takiego. Też mamy podobną sytuację z Wikipedia. Bo wiem, że po polsku to się czyta Wikipedia. Po angielsku jest Wikipedia. Wikipedia. I saw that article on Wikipedia. To co to znaczy meme po angielsku? meme. Wiem, że często ludzie myślą, że meme po angielsku jest tak samo jak meme po polsku. Po polsku meme to jest taki facet, który jest przebrany i tak udaje, że tak... i tak nic nie mówi. Po angielsku taki człowiek się nazywa mime. Mime. I słowo meme znaczy mem. Na przykład możesz czytać jakieś śmieszne memy w necie. To możesz powiedzieć, I saw some really funny memes on the web. Możemy powiedzieć, że web to jest sieć, ale web tak naprawdę to jest pajęczyna. To na przykład możesz powiedzieć o spider web, dlatego się nazywa The World Wide Web. To jest taka duża pajęczyna. Też mamy takie słowo jak portal, portal. Po polsku pewnie jest portal, po amerykańsku byśmy powiedzieli portal. I widzisz, jeszcze raz, to T się zmienia trochę jak na D. Portal, portal. Pewnie jakiś Anglik by powiedział portal. Coś, hit może, nie jestem pewny, jak oni to mówią. Ale po amerykańsku jest portal. I też mamy słowo spam, spam. Wiemy, że po polsku jest spam, tutaj sp-am, spam. Tak jak I am doing something, tak like I am Dave, to to jest am, nie am, to jest am. I tak samo jest sp am, spam. I jakbyś nie wiedział, spam to jest po prostu takie mięso w puszce. I to jest nazwa firmy, że to jest taka firma, która sprzedaje takie tanie mięso w puszce i ta firma się nazywa spam. To mi się wydaje, że oni za bardzo nie są zadowoleni, że <taki>, taki spam w necie się nazywa spam, tak jak ich firma. Też mamy słowo admin. Admin, admin jest skrót od administrator. administrator. Admin. Chyba po polsku jest admin i tutaj widzisz, że to nie jest i, to jest i po angielsku. Admin. Admin. Też mamy takie słowo jak avatar. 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 Chyba po polsku jest avatar. Tak mi się wydaje. Może się mylę, ale jest avatar. To widzisz, że jest, jest inny akcent. To nie jest avatar, jest avatar. I też mamy takie słowo jak bandwidth. Bandwidth. Nie mam pojęcia, co to jest. I Jak to się mówi po polsku? Może ty znasz to słowo. To się wymawia bandwidth. A czy wiesz jak się mówi miniaturka? Albo może nawet nie wiesz co to jest miniaturka po polsku. Może wiesz. Ja nie wiedziałem i nawet nie wiedziałem jak to się nazywa po angielsku dopóki nie zacząłem je robić. Powiesz jak używasz YouTube'a i masz takie małe filmiki wszędzie i masz zdjęcie. Tak pokazuje Ci jak ten filmik wygląda. Jest takie, taki screenshot screenshot i to się nazywa po polsku miniaturka, może już to wiesz, i po angielsku jest thumbnail, thumbnail, przez to, że thumb to jest kciuk i widzisz że na końcu słowa thumb to jest b, ale się nie wymawia to b, to b jest nieme, chyba tak się mówi, to się mówi thumb, thumbnail, nail to jest albo paznokieć, albo gwóźdź. Akurat tutaj to jest paznokieć. Thumbnail. Przez to, że te zdjęcia są takie duże jak twój thumbnail. Jak paznokieć na twoim kciuku. Też mamy słowa blog i vlog. I tutaj widzisz, że, to, że trochę inaczej się wymawia to o. To nie jest blog, to jest blog. Blog i vlog. Tak samo jak mamy słowo click. To click on something. Wiem, że w polsku się mówi klik albo coś takiego. Click W angielsku jest click. To jest takie i, click. I muszę powiedzieć, że jestem naprawdę zdziwiony, że większość takich słów, które są związane z komputerami, z internetem, to używacie to samo słowo, jak jest po angielsku, że click to jest click. Ale jak mamy słowo cookie, tak jak na przykład you have to accept cookies, musisz zaakceptować jakieś ciasteczka, to ktoś w Polsce zdecydował, że nie. My to zmienimy na ciasteczko. I ja jak najbardziej to wspieram. I osobiście uważam, że wszystko powinno być przetłumaczone na polski język. I dlatego byłam bardzo, bardzo zawiedziony, jak się dowiedziałam, że w polsku brownie po prostu się nazywa brownie i nie brązownik. Też mamy takie słowo jak copyright. Copyright. I copyright, może już wiesz, to jest prawo autorskie. Też mamy słowo attachment. Attachment. Attachment to jest. Załącznik. I ten attachment się nazywa attachment because it is attached to the email. I ostatnie słowo, nawet nie jest słowem, to jest raczej jakiś znak, i to jest znak AT. Wiem, że po polsku się mówi małpa. I przyznam, że to brzmi fajnie małpa, ale to nie znaczy małpa, to znaczy AT, to znaczy W, na przykład jak masz swój adres mailowy, Powiedzmy, że to jest Twoje imię, tak Zbyszek Zbyszkowski w Gmail. To znaczy, że ty jesteś tak część tego Gmail, że ty jesteś w tym Gmail. Dlatego to jest Zbyszek Zbyszkowski at gmail.com. To mam nadzieję, że czegoś nauczyłeś i ten filmik był przydatny. I tak jak mówiłam, jak potrzebujesz VPN albo myślałeś o tym, żeby kupić VPN, teraz jest dobry moment, bo Surfshark ma dobre przeceny. Przez Black Friday i też dostaniesz tak między 4 i 6 miesięcy za darmo. To jak myślałeś o tym, to kupuj teraz, nie czekaj, bo nie wiem jak długo te przeceny będą trwały. Powiedzieli, że na pewno będzie przez cały miesiąc listopada i może w grudniu. Ale nie wiem co znaczy: może w grudniu. Może będą mieli, może nie. To sprawdź linka na dole w opisie i zobaczymy się niedługo. Na razie, cześć.